Słuchasz podcastu Zbuduj się na nowo, prowadzonego przez Joannę Sawską. Niektóre treści przedstawione w programie mogą być nieodpowiednie dla widzów niepełnoletnich.
Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Zbuduj się na nowo, przestrzeni, w której dzielimy się inspirującymi historiami na temat tego, jak zacząć, niezależnie od tego, w którym momencie życia obecnie się znajdujemy. Dzisiaj w moim programie goszczę wyjątkową osobę, Julię Piskalską, która opowie nam o tym, od czego u niej zaczęło się i jak znajduje motywację w ciągu dnia, jak znajduje swój czas do tego, żeby budować się od nowa. Cześć Julio.
Cześć, Asiu.
Dziękuję bardzo za przyjęcie mojego zaproszenia i za znalezienie czasu.
Ja dziękuję bardzo za zaproszenie.
Dziękuję bardzo. Julia, mogłabyś nam opowiedzieć pokrótce swoją historię? Od czego to się zaczęło? Gdzie znalazłaś swoją motywację? Gdzie ją nadal znajdujesz? I jak to u Ciebie wygląda?
Cała moja przemiana zaczęła się od problemów w małżeństwie i niestety, ale zazwyczaj tak jest, że wszelkie przemiany zaczynają się od jakichś negatywnych przeżyć. No i w pewnym momencie z różnych względów stwierdziłam, że to jest ten czas, że należy już odejść od męża, wyprowadzić się, więc tak też zrobiłam. Siłę do tego znalazłam tak naprawdę na psychoterapii. Gdyby nie to, to myślę, że dalej bym nic nie zmieniła w życiu, ale no, psychoterapia dała mi bardzo dużo i uzmysłowiła mi, ile jest we mnie siły.
A wspomniałaś już w innych wywiadach, między innymi u pani Elżbiety, na temat tego, czym się obecnie zajmujesz i jak to u Ciebie wygląda. Mogłabyś u nas też pokrótce o tym opowiedzieć?
Jestem wirtualną asystentką, pracuję zdalnie z domu, bo to było dla mnie kluczowe, żebym mogła pracować właśnie w domu. Ze względu na problemy zdrowotne dzieci jest to dla mnie bardzo ważne, żebym mogła, wiesz, w każdej chwili wyskoczyć do szkoły na przykład. Zajmuję się, jakby to tak pokrótce powiedzieć, tym pomagam przedsiębiorcom zaistnieć w sieci, czyli zajmuję się social mediami, ale oprócz tego strony internetowe, sklepy internetowe, no i tak naprawdę wszystko, co klient ma potrzebę, żeby oddelegować, bo często to są zadania jakieś takie, wiesz, powtarzalne, monotonne, jakieś, nie wiem, wystawianie faktur, coś takiego, tak? I te zadania często przedsiębiorcom, zabierając czas, powodują, że oni się nie mogą dalej rozwijać, że mają na przykład jakieś pomysły na nowe wdrożenia, ale nie ma na to czasu. I wtedy przychodzę z pomocą ja.
Co mogę zaznaczyć jeszcze, co jest takiego fajnego w zatrudnieniu wirtualnej asystentki, to jest to, że ja wystawiam fakturę, więc przedsiębiorca nie jest obciążony żadnymi ZUS-ami i tak dalej, więc tylko płaci fakturę i płaci tylko za ten czas, który ja przepracuję. Czyli nie musi to być cały etat, to może być kilka godzin w miesiącu nawet.
Okej. Czyli to jest takie bardziej samozatrudnienie, tak?
Tak, tak, zdecydowanie tak. Mhm.
Okej. A co było dla Ciebie takim największym wyzwaniem w procesie budowania się, odnajdywania swojej drogi?
Wyzwaniem to przekonanie samej siebie, że coś, co zacznę robić, mogę skończyć. Czyli takie, żeby wiesz, żeby przełamać ten schemat słomianego zapału, żeby udowodnić też samej sobie, już nie mówię o tym, żeby udowadniać światu, bo tak naprawdę nie o to chodzi, żyjemy sami dla siebie, więc udowodnienie samej sobie, że też jestem w stanie coś osiągnąć, bo dotychczas całe moje życie, nie chcę powiedzieć, że to było pasmo jakichś porażek i w ogóle było beznadziejne, natomiast nie opiewało w same sukcesy. No, nie mówię, że teraz są same sukcesy, ale jest ich zdecydowanie więcej.
Intuicja często bywa najlepszym przewodnikiem, natomiast jak odkryłaś swoją wewnętrzną siłę i nauczyłaś się ufać swoim decyzjom?
Wiesz co, no to wrócę znowu do psychoterapii. I dlaczego ufam swoim decyzjom? Dlatego, że zdecydowanie teraz podchodzę do życia tak bardzo zdroworozsądkowo. W tej chwili patrzę w ten sposób, że sobie myślę, co chciałabym osiągnąć, gdzie być za jakiś czas w danym miejscu i jakie kroki muszę podjąć, małe kroki, co jest najważniejsze, aby znaleźć się w tym miejscu. Bądź jeżeli znajdę się przypadkowo w jakimś miejscu, w którym nie jest mi dobrze, to przede wszystkim nie narzekam, że o Jezu, jak to mi jest źle, jak mi to jest niedobrze, tylko sobie myślę, okej, jestem tu, gdzie jestem, co mogę zrobić, żeby to zmienić, żeby się znaleźć w miejscu, gdzie będzie mi lepiej.
Okej.
I w ten sposób no, osiągnęłam taki poziom swojego życia, że jestem naprawdę bardzo z niego zadowolona, jestem bardzo szczęśliwa.
To jest właśnie moje kolejne pytanie do Ciebie. Czy czujesz się bezpiecznie i stabilnie w tej sytuacji, w której obecnie się znajdujesz?
Tak, zdecydowanie tak i nawet jeżeli mam jakiś problem z jednym z klientów, czy się obawiam, że możemy rozwiązać współpracę, nie chcę tutaj używać słowa zwolnić, bo jednak nie jestem u niego zatrudniona, to nie boję się tego, czy znajdę zastępstwo, czy znajdę innego klienta.
Okej. A twoja praca głównie polega właśnie na byciu w internetach, jak to się mówi teraz.
Tak.
I w dobie nowej technologii, sztucznej inteligencji, jak to u ciebie wygląda? Nie boisz się tego, że może zostać bardzo szybko zastąpiona? Czy jak ogólnie wygląda u ciebie proces upgrade'owania swojej wiedzy? Masz jakieś dodatkowe szkolenia? Cały czas się rozwijasz?
Zacznę od początku. Jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, to nie boję się jej. Uważam, że to jest narzędzie, które bardzo może nas wesprzeć, bardzo przyspieszyć pracę i to jest ważne, żeby właśnie zamiast się bać i uciekać, udawać, że czegoś nie ma, to żeby z tego korzystać, jak najmądrzej oczywiście.
Mhm.
Być może przyjdzie czas, że ta sztuczna inteligencja zacznie gdzieś tam w jakichś obszarach wypierać człowieka, ale wiesz, to jest tak jak, nie wiem, dawno, dawno temu na roli ludzie używali koni, później weszła mechanizacja.
Mhm.
Ludzie też się wtedy bali, czy fabryki zaczęły powstawać, ludzie też się bali, że nie będą potrzebni, a jednak są potrzebni, tylko tyle, że zmieniły się pewne zawody, jedne wymarły oczywiście, ale pojawiły się też inne. Więc myślę, że jesteśmy teraz w takim samym etapie, tak? Że coś tam w pewnym momencie naturalnie gdzieś zniknie, bo właśnie zastąpi nas sztuczna inteligencja, która często gęsto jest dużo bardziej skuteczna od człowieka, jest szybsza przede wszystkim.
Mhm. Tak.
Ale pojawią się też nowe. Teraz już się pojawia nowy zawód. Nie pamiętam dokładnie nazwy, ale tu chodzi o to, żeby potrafić dobrze pisać prompty dla sztucznej inteligencji, czyli dobrze zadawać pytania, żeby uzyskać to, co faktycznie potrzebujemy, a nie to, co sobie sztuczna inteligencja wymyśli, czy no wymyśli.
Mhm.
No.
Tak, na pewno tego, czego brakuje sztucznej inteligencji, to jest ten pierwiastek ludzki, czyli zdrowe myślenie. To nie jest podążanie tylko za schematami i tymi wszystkimi regułkami, tylko właśnie ta osoba, która siedzi nad tym, tak jak teraz na przykład ty, i potrafi tym wszystkim pokierować, no nie?
Tak, tak. No a odpowiadając na drugą część pytania, to tak, ja się cały czas szkolę. To jest taki zawód, który nie pozwala na to, żeby, wiesz, skończę szkołę i siedzę i pracuję do emerytury.
Mhm.
Cały czas trzeba się rozwijać, ponieważ ta technologia, jak wspomniałaś, idzie cały czas do przodu. Nie tylko chodzi o sztuczną inteligencję, ale w ogóle. Cały czas, wiesz, te tak zwane internety się rozwijają i są nowe programy i te programy też się rozwijają, więc cały czas trzeba trzeba uzupełniać wiedzę. A ja dodatkowo też rozszerzam swoją wiedzę o zadania, którymi się wcześniej nie zajmowałam.
Mhm.
Czyli na przykład teraz robię sobie kurs taki bardziej szczegółowy ze stron internetowych i sklepów internetowych, bo dotychczas znałam to tak dość powierzchownie. No a teraz stwierdziłam, że chciałabym to zagłębić dużo bardziej i właśnie sobie poszłam na kurs, który w tej chwili przerabiam.
Mhm. Jesteś osobą bardzo zapracowaną, a do tego jeszcze matką. Jak ty znajdujesz czas dla siebie? Jak znajdujesz czas w ciągu dnia też na pracę i dla swojego dziecka?
Wiesz co, no work-life balance się okazał być najtrudniejszą częścią w mojej pracy tak naprawdę. Bo ja na ten sposób pracy przeszłam około 1,5 roku temu i wiesz, była taka idealna wizja, że będę pracować po 4 godziny i zarabiać taki hajs, że po prostu w luksusach będę opływać.
Mhm.
No to życie troszeczkę to zweryfikowało, a dodatkowo, wiesz, jak pracujesz na etacie i idziesz do biura, przede wszystkim właśnie jak się gdzieś poza domem pracuje, to idziesz, jesteś od do, wychodzisz i jakby zamykasz etap pracy, tak? Przychodzisz do domu i już się włączasz w tryb pracy domowej.
Mhm.
Tak tutaj jest trochę gorzej, bo faktycznie jest bardzo ciężko, bynajmniej mnie, bardzo ciężko jest rozgraniczyć właśnie dom i pracę. Ja ciągle jestem w pracy, ja ciągle o tej pracy myślę.
Mhm.
Teraz już jak młodszy syn poszedł do żłobka, przychodzi do nas babcia, która mi pomaga jeszcze też w opiece, w szczególności właśnie w chorobie, bo to wiadomo, jak to przy małych <laughs> dzieciach jest, więc wtedy mam po prostu swoje godziny, gdzie jest babcia i ja wiem, że wtedy mogę się zamknąć w pokoju i pracować.
Mhm. Tak.
A jak babci nie ma, no to nie pracuję, tak?
Mhm.
Po prostu staram się nie pracować przy dziecku przede wszystkim, żeby też za dużo nie widział mnie przed ekranami. Albo pracuję późnym wieczorami, jak już dzieciaki pójdą spać, bo mam dwójkę dzieci, więc jak obaj pójdą spać, no to jeszcze się zdarza. Chociaż też staram się tego unikać, bo wstaję codziennie o 6 rano, więc sen jest ważny, jest bardzo ważny.
Mhm. A tak z czystej ciekawości, gdy współpracujesz z kimś, to masz jeden projekt, na którym się skupiasz, czy jest, wiesz, na przykład parę, które musisz domknąć w tym samym czasie i masz na przykład presję, gdzie musisz siedzieć i skupiać się stricte na pracy?
Mhm. Wiesz co, jest różnie tak naprawdę.
Mhm.
Mam dwóch głównych klientów w tej chwili. Oni wypełniają znakomitą część mojego kalendarza. I raz jest u jednego więcej pracy, raz u drugiego. Jakoś tak póki co w miarę to się zazębia. Zdarzają się sytuacje, że pracy jest na tyle dużo i jest na tyle pilna, że na przykład weekend poświęcam. Natomiast w weekend synowie idą do taty, Ja mam też czas wtedy, tak? I dla mnie to jest całkiem spoko. Jeżeli potrzebuję odpocząć w weekend, to po prostu mówię, nie będzie mnie, a jeżeli wiem, że coś super pilnego, to wtedy mówię, okej, dobra, tam te kilka godzin posiedzę. W ciągu dnia to też jest różnie, w zależności od tego, jaki projekt jest u klienta na tapecie, jaki jest taki główny, no to albo poświęcam na te zadania więcej czasu, a na inne trochę mniej, albo sobie coś staram się zrobić z wyprzedzeniem, tak jak właśnie zajmuję się social mediami, to staram się przygotować sobie wszelkie materiały do publikacji szybciej i też je zaplanować na mecie.
Mhm. I można podjąć z Tobą współpracę tak po prostu, wiesz. Tutaj oczywiście będę miała Twoje informacje, gdzie umieścimy w opisie filmiku, ale czy prowadzisz dalej nabór na klientów? Jak można Cię znaleźć i gdzie Ty znajdujesz klientów? Jak to wygląda?
Wiesz co, strony w tej chwili nie podam, ponieważ jest w trakcie przebudowy, bo często jest tak, że jak zaczynamy w czymś działać, mamy jakąś tam właśnie wizję tego, później życie to weryfikuje, jak również weryfikuje chociażby, wiesz, naszą grafikę, kolory, które nam się wtedy podobały.
Mhm.
Teraz z czymś innym się będziemy utożsamiać. W związku z tym moja strona jest w tej chwili w przebudowie, żeby była bardziej spójna ze mną i z tym, co jest na moich social mediach.
Mhm.
Więc głównie w tej chwili jestem na Instagramie, na Facebooku i na LinkedInie, bo LinkedInem też się zajmuję osobno, jako, wiesz, prowadzenie kont czy uaktualnianie kont, więc w tym zakresie.
Mhm.
Gdzie znajduję klientów? No to jest różnie, no, to są polecenia bardzo często. Daję posty na różnych grupach, jak również u siebie i cały czas, wiesz, jak regularnie się postuje, to te zasięgi się zwiększają, więc klienci też przychodzą sami do mnie, pytają o różne rzeczy. Bądź czasami biorę udział w ogłoszeniach, tak, ale to często gęsto jest taki konkurs ofert.
Mhm.
Tam rzadko kiedy tak naprawdę można złapać, że tak powiem, klienta, no bo wiesz, jak jest, nie wiem, 80, 150 odpowiedzi na jedno ogłoszenie, no to ta szansa na to, że zostaniemy wybrani, jest bardzo mała, więc nie skupiam się akurat na tym.
Tak.
No i jest jeszcze kwestia tak zwanych cold maili, przy czym też trzeba uważać, że nie można wysłać od razu oferty, bo to już jest spamowanie. Nie lubię bardzo tej formy szukania klientów, ponieważ to już jest takie mocne, jak dla mnie, wychodzenie ze strefy komfortu, że ja muszę, wiesz, sama do obcego człowieka pisać cześć, a może mnie potrzebujesz <laughs> na takiej zasadzie.
Mhm.
Więc jak nie muszę, to tego nie robię, aczkolwiek no, jest też taka metoda.
Okej. Na pewno tutaj podlinkuję podcast, który miałaś z panią Elżbietą, bo tam jest bardzo dużo informacji, jak zacząć, gdzie szukać, jak się budować. Natomiast jest coś,
Tak, tak. To jest stricte właśnie już o samej wirtualnej asyście.
tak, jak to wygląda. Jest coś takiego, co chciałabyś teraz powiedzieć osobom, które cię słuchają i są w momencie, gdzie nie wiedzą, czy są odpowiednie na to stanowisko, czy w ogóle na jakieś zmiany w swoim życiu. Jest coś takiego, co byś chciała przekazać?
Wiesz co, czy ktoś jest odpowiedni na to stanowisko, no to jest tak naprawdę kwestia tego, na ile lubi się pracować przy komputerze. Bo są osoby, które no nie lubią, nie czują tego, no to na pewno takiej osobie nie będę polecała tej pracy, tak?
Mhm.
No bo według mnie nie chodzi o to, żeby pracować w miejscu gdzieś, gdzie człowiek się męczy, no bo to nie jest ani przyjemne i później jest szybkie wypalenie zawodowe i tak dalej, a do tego też dużo trudniej przychodzi ta praca, efektywność, szukanie klientów i wiele innych rzeczy.
Mhm. Tak.
Więc pracę bym proponowała osobom, które to lubią. Ja na przykład osobiście nie zajmuję się grafikami, w szczególności jakimiś takimi zaawansowanymi grafikami, nie zajmuję się copywritingiem, bo ja tego totalnie nie czuję.
Mhm.
Chociaż ludzie mówią, że dobrze piszę, ale dla mnie to jest taki wampir energetyczny. Mnie to bardzo dużo energii kosztuje i później jestem, wiesz, nie do życia, a w tym czasie mogłabym robić coś, co mnie nakręca.
Mhm. Mhm.
W związku z tym to też nie jest tak, że jak ktoś lubi siedzieć przy komputerze, no to może robić wszystko. No nie wszystkim się będziemy zajmować, ale każdy może znaleźć jakąś tam swoją niszę. Ja jestem bardziej techniczna, czy właśnie jakieś montaże audio, wideo też się tym zajmuję i to jest dla mnie całkiem spoko.
Mhm.
A druga część pytania? Zapomniałam.
Czy jest coś takiego, co byś chciała poradzić komuś, kto boi się zmian? Coś takiego, żebyś powiedziała, jak to u ciebie wyglądało? W sensie, gdzie znalazłaś tą motywację, czy bałaś się wtedy? No oczywiście, wiadomo, że zmiany są potrzebne i nie zawsze jesteśmy na nie gotowe, ale jak to mniej więcej u ciebie wyglądało?
Wiesz co, no zmiany, jak to się mówi, że jedyna stała w życiu to są zmiany. Ja się nie boję zmian, bo ja bardzo lubię zmiany.
Mhm.
Podobno to jest charakterystyczne dla ludzi z ADHD. Ja nie mam zdiagnozowanego, ale kto wie, chociażby z meblami co chwilę jeżdżę po <laughs> mieszkaniu, więc tak, lubię zmiany, lubię wszelkie zmiany, dlatego że ja podchodzę do zmian w ten sposób, że za tym stoi szansa.
Ja też. <laughs>
Nie patrzę nigdy na zmiany na takiej zasadzie, że będzie gorzej, bo tego nie wiem, ale moje nastawienie dużo mi daje, tak?
Mhm.
Czyli jeżeli ja wiem, że idzie jakaś zmiana, choćby zmiana klienta, chociażby,
Mhm.
to podchodzę do tego w taki sposób, że szukam tam szansy, szukam tam czegoś ciekawego, tak, że takiej Być może czasami sama w sobie trochę sztucznie to buduję, ale taką ekscytację tą zmianą. Bo uważam, że wtedy jesteśmy dużo bardziej pozytywnie nastawieni i też chociażby świat nas odbiera wtedy bardziej pozytywnie, ta druga strona, no nie?
Oczywiście.
Więc tak, ja lubię zmiany i czy się boję? No czasami się boję, bo pewnie, że się boję, no bo może nie wypalić, ale jeżeli będę myślała ciągle w takich kategoriach, że coś mi nie wypali, to ciągle bym była gdzieś tam na kasie, tak? W hipermarkecie. No i to samo mogę powiedzieć innym osobom, że strach jest czymś naturalnym i strach jest po to, żebyśmy przetrwali. Nie wiem, strach przed upadkiem czy cokolwiek, tak? No to jest po to, żebyśmy się, że tak powiem, nie pozabijali i to jest całkiem naturalne, ale trzeba też gdzieś znaleźć tę granicę strachu, bo nie możemy się bać, nie wiem, wyjść z domu, bo nas samochód potrąci. Więc ten strach musimy gdzieś tam sobie ograniczyć i tak samo jest w życiu zawodowym. Musimy ten strach ograniczyć. Oczywiście bać się, żeby nie iść w ciemno w byle co, ale też budować tą ekscytację, żeby smakować nowych rzeczy, bo też bez tej ekscytacji, bez tych wyzwań nowych, bez zmian nie będzie rozwoju. No a rozwój jest potrzebny. No. Nie tylko w tym zawodzie, bo jest od groma zawodów, które wymagają ciągłego rozwoju i uważam, że jeżeli ktoś, wiesz, lubi się rozwijać, lubi się uczyć, no to jest to zawód dla niego.
Tak, wydaje mi się, że w ówczesnym świecie, wydaje mi się, tak jest, tak jak powiedziałaś, wszystkie zawody oczekują od nas szkoleń, tego, żebyśmy po prostu upgrade'owali swoją wiedzę, no nie?
Mhm.
I takie ostatnie ode mnie właśnie, taka złota myśl w temacie właśnie, który teraz poruszyłaś, że odwagą nie jest brak poczucia strachu, odwagą jest działanie pomimo tego strachu, no nie?
Tak, tak. Tak, dokładnie tak, no. Dokładnie tak.
Dobrze. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą rozmowę, mega motywującą. Mam nadzieję, że komuś się przyda, na pewno komuś się przyda, wierzę w to. Dziękuję za znalezienie czasu.
Dziękuję. Dziękuję Ci bardzo, dziękuję za zaproszenie raz jeszcze.
Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze i wszystkie informacje na temat tego, gdzie można Cię znaleźć, jak można Cię znaleźć, będą w opisie dzisiejszego odcinka.
Super, dziękuję ślicznie.
Dziękujemy.
Pozdrawiam wszystkich i życzę dużo siły.
Dziękujemy bardzo i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.